Idę do Krzyża, bo Kościół jest pod wezwaniem Świętego Krzyża. Dziękuję za to, że mogłem razem z wami modlić się, sprawować sakramenty święte, spotykać się także z wami, między innymi w czasie kolędy, no i budować ten Kościół materialny. Więc Bóg zapłać za wszelkie dobro. Mój następca, ksiądz Grzegorz Dobrzeniecki, uroczyście obejmie parafię szesnastego lipca, to jest w sobotę o godzinie dwunastej. A to z tej prostej przyczyny, że wszystkie niedziele w lipcu ma zajęte. Na przykład najbliższa niedziela za tydzień będzie sprawował mszę świętą w Krakowie, w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach. Właśnie o siódmej rano ta msza będzie, jest transmitowana. I tak w każdą niedzielę. Stąd też sobota, piękny dzień, bo jest to święto Matki Bożej Szkaplerznej. Ale on jest wielkim czcicielem Matki Bożej. Więc proszę o modlitwę w intencji księdza Grzegorza, no i ponawiam w mojej intencji, w intencji wszystkich księży.
Kochany księże proboszczu, tak niedawno żeśmy się poznali, już rozstania nadszedł czas. Dziś bardzo serdecznie dziękujemy Panu Bogu za to, że był ksiądz proboszcz z nami przez ten może krótki, ale jakże owocny czas. W imieniu całej wspólnoty parafialnej i wszystkich ruchów działających w niej dziękujemy Ci, drogi księże Januszu, że potrafiłeś dostrzec radość i smutek i zawsze niosłeś dobrym słowem i gestem pocieszenie i pomoc. Bóg zapłać za zaangażowanie w budowę naszego kościoła. Dziękujemy za opiekę nad parafialnym oddziałem Akcji Katolickiej, chórem parafialnym oraz kołami Różańca Świętego, a przede wszystkim za organizowanie rekolekcji dla osób niepełnosprawnych oraz włączanie się w wiele pielgrzymek do miejsc kultu religijnego. Dziękujemy za posługę, za wzór człowieka wsłuchanego w natchnienia Boże, za otwarte i wielkie serce dla każdego parafianina, za zaangażowanie, mądrość i dobroć. Dziękujemy za przykład życia i postępowania oraz za to, że można było na Ciebie, księże proboszczu, liczyć w trudnych dla naszych rodzin chwilach. Na zawsze pozostanie w naszej pamięci sposób sprawowania przez Ciebie liturgii mszy świętej oraz wiele godzin spędzonych w konfesjonale. To Ty, księże proboszczu, przypomniałeś nam o wielkiej wartości adoracji Najświętszego Sakramentu, którą wprowadziłeś w roku kapłańskim.
Pan Bóg ma wobec Ciebie, księże proboszczu, nowy plan. Posyła Cię do innej parafii, abyś i tam rozgrzewał zziębnięte serca i leczył chore dusze. Bądź zawsze szczęśliwy spełnienia woli Bożej w swej posłudze kapłańskiej. Niech każdy dzień Twego kapłaństwa wpisuje się złotymi zgłoskami we wdzięczną pamięć samego Boga. Niech Pan Bóg Cię błogosławi i obdarza potrzebnymi łaskami w nowym miejscu Twej kapłańskiej posługi. Życzymy, aby nasza wdzięczność dla Ciebie, księże proboszczu, przerodziła się w błogosławione owoce. Jednocześnie życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Niech Duch Święty obdarza Cię nieprzebranymi darami, ale w sposób szczególny miłością, którą będziesz mógł nieść do ludzi tak bardzo jej spragnionych. Nie możemy być z Tobą tam, gdzie Bóg Cię posyła, księże Januszu, ale obiecujemy, że nasza wdzięczna modlitwa będzie Ci zawsze towarzyszyła. Szczęść Boże.
Kochany księże proboszczu, dziękuję za wszystko, chociaż krótko był czas u nas, ale z sercem i w Bogu. Kochamy Cię bardzo, bo jesteś Boże dziecię. Niech Ci szczęścia Bóg uchyli jak najlepszej doli. Niech przemija Cię to wszystko, co odchodzi i boli. Żyj nam długo, mój drogi, nie znaj, co to są trzogi. Niech Ci szczęście w Twojej drogę niesie uśmiech złoty, a Matka Najświętsza miłością otoczy, bo miłość Matki to głębina morza, czysta jak kryształ, piękna jako zorza, bo miłość Matki zaginąć nie może. Proszę Cię bardzo, błogosław naszego proboszcza Janusza Boże.
Czcigodny księże proboszczu parafii Świętego Krzyża, niedługo czekałeś na to spotkanie. Szybko myślałeś, jak to się stanie. A dziś przyjmujesz do serca swego podziękowanie od ludu tego. Tak jak pachną wkoło kwiaty i jak piękny świat bogaty, my dziś chcemy Ci podziękować za wszystkie nauki, za cierpliwość, za opiekę, za pomoc, za każdą radę. Byłeś i jesteś dla nas wzorem i dobrym przykładem. A my dziś żegnamy Ciebie z bólem serca, ale szczerze. Życzymy Ci zdrowia i szczęścia i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Przez ręce Maryi i za jej przyczyną niech strumienia łaski na Ciebie popłyną.
Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Niech miłość i pokój w sercu Twoim gości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości. Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.